Poza przeglądaniem danych umożliwiliśmy Wam także możliwość dodawania wpisów. Istnieje ogólnie sześć opcji, które są widoczne z poziomu zalogowanego użytkownika. Są to: dodaj przydział, dodaj naprawę, malowanie, dodaj zdarzenie, dodaj film, dodaj fotografię, dodaj numer E V N. Skupmy się jednak na pierwszej z tych opcji, czyli dodaj przydział. Po jej kliknięciu otwiera nam się tabelka, gdzie podajemy takie dane jak data przydziału, przydział do lokomotywowni zakładu terenowego. Do wyboru mamy tutaj bardzo dużo opcji. Następnie podajemy przewoźnika. Możemy podzielić się jakimiś ważnymi uwagami i po wpisaniu tych wszystkich parametrów tak naprawdę nowy wpis powinien zostać zaakceptowany przez moderatora. Przewidzieliśmy jednak, że jakiś pojazd może mieć jednego właściciela, a być użytkowany przez kogoś innego. W takim przypadku w oknie przewoźnika wybieramy obecnego właściciela, a w ostatnim oknie wybieramy rodzaj przydziału, czyli delegację bądź leasing, i na samym końcu podajemy głównego właściciela. I analogicznie jak wyżej, po uzupełnieniu wszystkich danych i po kliknięciu przycisku Zapisz, nasz wpis po akceptacji moderatora zostanie wyświetlony w danym pojeździe.